Dzień dobry. W wersji 49 udostępniliśmy możliwość wysyłania loga na drukarki fiskalne. Ta funkcjonalność dostępna jest tylko i wyłącznie dla drukarek typu POSNET. Żeby zdefiniować, jakie loga mają być wysyłane, robimy to w następujący sposób. Wybieramy funkcjonalność słowniki, organizacji, lista stanowisk. Wybieramy stanowisko, z którego chcemy wysyłać owe obrazki. Następnie przechodzimy do zakładki obrazki drukarki fiskalnej. Tu jest to pokazane w skrócie. No i teraz wypełniamy. Obrazek wybieramy oczywiście z listy obrazków, które mamy w naszej bazie danych. Od dnia do dnia, no od dnia musimy wypełnić, do dnia możemy nie wypełnić, oznaczać to będzie, że chcemy tak zawsze. Następnie tutaj wybieramy dni tygodnia, w które ma się on pojawiać. No, dni tygodnia jest, jak widać, 8, ponieważ oprócz standardowych 7 mamy również święto. Następnie od godziny minuty do godziny minuty. Żeby dodać obrazek do bazy danych, skorzystamy z znajdującego się na dole klawisza Wczytaj obrazek. No tutaj możemy wczytać obrazek jakiś dowolny, jaki tylko mamy na dysku. Ja nie wiem nawet, czy ja tu jakiś mam, ale myślę, że coś się znajdzie. To jest problem ze znalezieniem tego obrazka. No więc jeżeli znajdziemy obrazek, to tutaj sobie możemy go wczytać i on wpisuje się nam do bazy danych. No i wówczas możemy go oczywiście wybrać tutaj z listy. Mamy tutaj indeks, mamy nazwę pliku, który jest identyczny jak plik, który nagrywaliśmy. To wszystko. Dziękuję bardzo.